Należy podzielić następujące liczby zespolone. Minus 3 plus i podzielić przez minus 2 minus 9i, gdzie oczywiście i to jednostka urojona. Co to znaczy podzielić te liczby zespolone? To znaczy przedstawić tę liczbę zespoloną, która jest tym ilorazem, w postaci algebraicznej, czyli w postaci dobrze nam znanej. Przypominamy, że postać algebraiczna liczby zespolonej to jest postać a plus bi, gdzie a oraz b to pewne liczby rzeczywiste. A nazywamy częścią rzeczywistą tej liczby zespolonej, a b to część urojona tej liczby zespolonej. No i właśnie w takiej postaci chcemy zapisać ten iloraz. Żeby to uczynić, należy się posłużyć pewną metodą. Ta metoda polega na tym, że należy licznik i mianownik tego wyrażenia pomnożyć przez sprzężenie mianownika, czyli przez liczbę sprzężoną do liczby zespolonej występującej w mianowniku. Zapiszmy w takim razie, może będziemy kontynuowali tutaj od nowej linijki. Mamy tak. Napiszemy od razu dłuższą kreskę ułamkową. Najpierw przepiszemy dokładnie to, co było wcześniej. Minus 2 minus 9i. Natomiast teraz zarówno licznik, jak i mianownik pomnożymy przez liczbę sprzężoną do liczby w mianowniku. Przypomnijmy, że liczba sprzężona do z to liczba a minus bi. Czyli w naszym przypadku minus 2 dodać 9i. Minus 2 dodać 9i. No i zobaczmy, co nam teraz z tego powstanie, jak to przemnożymy. Mamy tak, jeśli chodzi o licznik tego wyrażenia, to mnożymy odpowiednio każde wyrażenie przez każde z tych dwóch nawiasów. Mamy minus 3 razy minus 2, czyli mamy 6, minus 27 razy i, minus 2i, plus 9i kwadrat. Dobrze, tyle jeśli chodzi o wartość w liczniku, natomiast wartość w mianowniku my możemy też albo tak wymnożyć każde przez każdy, albo ewentualnie możemy skorzystać ze znanej własności, mianowicie wiadomo, że jeżeli mamy iloczyn sprzężeń, czyli z razy z sprzężony, to jest a kwadrat plus b kwadrat. Korzystając z tej własności, możemy zapisać w takim razie, że to jest minus 2 do kwadratu, dodać minus dziewiątka do kwadratu, albo dziewiątka do kwadratu, może tak, dziewiątka do kwadratu, chociaż to nie ma znaczenia, czy z minusem, czy bez. Dobrze, w każdym razie teraz skorzystając z własności, że jednostka urojona, przypomnijmy tutaj też może pod spodem, że jednostka urojona i to jest taka liczba zespolona, że podniesiona do kwadratu daje minus 1.
No i właśnie tutaj mamy jednostkę urojoną podniesioną do kwadratu. Czyli będziemy mieli następujące wyrażenie. Mamy tak, będzie 6, tutaj będzie 9 razy i kwadrat, czyli minus 9, czyli mamy 6 odjąć 9, czyli będziemy mieli minus 3. No i tutaj mamy jeszcze minus 29 razy i. A w mianowniku mamy 4 plus 81. Może napiszmy 4 plus 81. No tutaj niepotrzebnie aż taki długi ten ułamek narysowałem, więc może go troszkę skrócimy. Tutaj też. Dobrze, i kontynuujemy. W takim razie będziemy mieli tak. Minus 3, minus 29 razy jednostka urojona, dzielone przez 85. To jest równe i kontynuujemy tutaj. Rozbijmy sobie to teraz na dwa ułamki, czyli mamy minus 3 85 dodać minus 29 85 razy i. No i właśnie tym samym mamy zapisaną naszą liczbę zespoloną w postaci algebraicznej. Nasza liczba ma część rzeczywistą równą minus 3 85 oraz część urojoną równą minus 29 85. Taka jest liczba zespolona, która jest wynikiem działania, które należało wykonać w naszym zadaniu.